Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Kapincjusz, jest ze mną Warnish.
Dobry, dobry, panie łapsie, miał być pod muzykę, a hop gotow, witam serdecznie.
Gadam, gadam, bo mówiłem, że jednak coś tam pogadam na początku. Ludziska, zobaczcie sami, nowy nabyteczek, mamy sobie Kverneland, e, jakiś A B osiemdziesiąt pięć, czteroskibowy pług. Kolejny, co prawda czteroskibowy, ale kurde, naprawdę już troszkę takie większe bydle, także dwa pługi czteroskibowe, no ja się czym pochwalić. Idzie ta robota, sami zobaczcie.
I markowe, markowe, Kverneland i Fugel Nord.
Ja, także normalnie trochę takie markowe łopy nam się zrobiły, oczywiście obracane one nie są, jeszcze nie. E, myślę, że kolejne pługi, no to już raczej obracane będą. Co my sobie w ogóle, ludziska, tutaj robimy? E, projekt, projekt, e, te nasze nowe pola, ostatnio wspominany projekt u Oriona, e, były właśnie kupowane. Te poletka ja za chwilę, e, dosłownie zajadę sobie tutaj na koniec i to nasze pole z numer sto siedemnaście. Robimy sobie cyk myk fuch, mianowicie dzierżawa sobie ją kasujemy. To się zgadza? Tak, to się zgadza.
Rezygnujemy z dzierżawy, proszę państwa, i kupujemy.
Rezygnujemy z dzierżawy i sobie ją kupujemy za trzydzieści sześć i pół tysiąca. Mamy to, mamy dwadzieścia jeden tysięcy, co prawda nie za dużo, ale, e, myślę, że nam się to dosyć fajnie zwróci, e, ponieważ działamy sobie na sierpniu. Mamy godzinę w sumie takie poranne, przyspieszaliśmy, bo no w sumie ostatnio <laughs> Chłopie, no dziesiąta godzina poranne godziny, no.
Zawsze są poranne.
<laughs> Mam, chociaż no, temery sobie robiliśmy faktycznie takie typowo porannych godzinach. E, o, aż kamienie się pojawiają.
O, miał.
Chłopie, zapomniałem, że kamienie są w tym farmingu. E, <laughs> kamienie się jakieś pojawiają, ja chłopie zapomniałem, że w ogóle kamienie są w tym farmingu.
U mnie nie ma żadnych kamieni.
No, u mnie są takie malutkie.
Co to się chłopie odwaliło? A nie ma kamieni włączonych czasem?
Nie, no gdzie tam? E,
A to wałami powinniśmy zniszczyć, bo to są takie małe.
ja, to, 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 to są takie tuptusie.
No, no, no.
No, natomiast...
Chłopie, jeszcze do drogi trochę doorał się, nie?
O Jezu, dobra, no to ty już sobie tam po swojemu zrobisz, no bo ty zawsze tak musisz ucinać, że później tylko ciągle wyskakuje, że chłopie nie, nie należy to do twojego pola i tyle z tego jest.
A ty, chłopie, zostaniesz tyle, że chłopie tam można krowy paść na tym.
No, o, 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 o nie zesraj się, no.
<laughs> Nie no, chłop żartuje.
<laughs> Dobra, ludziska, lecimy sobie z tymi, e, polami, mówię, no nowe projekty tutaj w sierpniu mamy sporo do zrobienia. Co prawda akurat jeszcze nam łąka nie dochodzi, łąkę będziemy sobie kosić już na wrześniu, no ale tak na sierpniu troszkę tej roboty było, dwa miesiące przyspieszyliśmy, e, dwa T, no znaczy dwa T M R, jeden T M R praktycznie cały nam wszedł, e, krowy mamy już praktycznie po te tysiąc pięćset, e, za chwilę będą równo tysiąc pięćset, jak one się rozmnożą, co też będzie za niedługi czas, e, to wtedy już,
Chłopco zapomniał, że kamienie są w parkingu.
no bez kitu, no bo chłopie ile kamieni już się nie zbierała nic, e, zawsze wyłącza się i wyłącza.
No ja.
No, a chłop sobie przypomniał, a co za chłop zapomniał o kamieniach, no. <laughs> No, no natomiast to, ja, to trzeba, to trzeba uważać.
Dobra, ja tu jeszcze do drogi doorałem trochę. Tego ściernisk widzowie nie orzemy, to się stale żuje gdzieś tam, a zaorzemy sobie tylko te rośliny, które nam nie są potrzebne, nie? Buroki, bawełna i tak dalej.
Ja tu trzeba uważać na, na tą pasiekę.
Tu w ogóle dziwny dołek na tym polu pod koniec jest, nie wiem dlaczego, ale trudno.
Oj tam, oj tam.
Semi realnie.
No, no tutaj w ogóle zobaczymy, ludziska, co nam tutaj wyjdzie e, z tym zagajniczkiem, jakby co my, co ja teraz tutaj jestem, gdzie mamy tak dosyć pusto, bo niby na mapie to różnie pokazuje, że właśnie połowę niby da radę zaorać, no zobaczymy.
Połowę da się zaorać.
E, ewentualnie resztę się jakoś tam domaluje i tyle, to jakieś górki, nie górki, pasieki, cuda, zaraz nas pszczoły, pszczoły nas, chłopie, zaraz przeatakują.
Pasieki. <laughs> Pasieki.
No chłopie, no, no tak, o, no. <laughs> Ale, ale, ale chłop zawył, chłopie, co, co cię tak zawyło? Chłopie, nie płacz, no. Chłopie, co ci się stało?
Robię pasieki.
<laughs> O, co za dziody. Co za dziody, ale to już taka godzina, że już odbija trochę.
Chłopie, powiększam pola tutaj jeszcze.
Chłopie, pasieki są.
Chłopie, trzeba pasieki zaorać, to za dużo nam pola zajęło.
Ta, w cholerę, to to tylko to jest na górce i to jest ogrodzone, no.
A,
<laughs> Chłopie, ogrodzone, żeby pszczoły nie wyleciały. Chłopie, na, na płocie się zatrzymałem. Nie no, na razie, na razie oram to i oram i jest na razie dobrze w sumie, tylko ta górka mnie tu denerwuje trochę. Bo to trochę szarpi poleciał z tą górką. Ech, ale spoko.
jaki szarp? A, autor mapy.
Autor mapy, no. No, ale no mówię, na sierpniu troszkę roboty mamy, teraz chcemy również sobie tutaj zasiać, także no troszeczkę mamy. Chyba tą kukurydzę jeszcze na kieszonkę sobie skosimy. Poza nagraniami, bo to może różnie wyjść. E.
Mówię, jak u mnie live będzie, to skosimy mega dużo, bo tak. Planuję w poniedziałek zrobić live'a, nie wiem, czy się uda, ale jakby się udało, to trzeba skosić trzy pola rzepaku, dwa pola pszenicy, yy, ponawozić, rzepoki posiać i oprócz tego jeszcze, yy, mówię, jakby się udało, to właśnie skosimy sobie tą kukurydzę na kiszonkę przed siewami tego rzepoku, nie?
No dużo jest do koszenia, no. Jo. No tu akurat ludziska jest o tyle spoko, że no już tutaj dał gnojowiczkę i nie musimy dawać już tutaj żadnego wapna, ani nic w tym stylu. No orzemy sobie po kukurydzy sobie założymy tam bawełnę oraz te buraki sobie Założymy, a tak, no to już yy, w sumie poletko, no co, no jakąś talerzówką czymś sobie tutaj wjechać i można siać, także bailando. Ja dalej tutaj oram i myślę, że w miarę całe uda się mi to zaorać, bo tutaj żadnych przeszkód nie ma, tylko ewentualnie jakieś te drzewka, co będę musiał za chwilę sobie usunąć.
Bye.
To gdzie to było? Klawisz usuwania obiektów, cyk, myk, fuch, wchodzimy sobie troszkę pod mapę. E, mamy delete, mamy delete, czyli że delete'em sobie to, o, gdzie jest delete? O, delete, kasujemy sobie delete. E, tu mamy sobie jeszcze jedno, także cyk, myk, fuch. O, kasuj, o, żeśmy weszli sobie w escape'a, ale dobra, autozapis, niech nam się wszystko ładnie zapisze. Czy coś tu jeszcze mamy? Chyba nie. Tu jakiś krzaczek, nie powinno nam bardzo nic tutaj psuć. Także spoko, lecimy sobie dalej z tematem. Eee, I co, kurde, miał być odcinek pod muzykę. No głównie to chciałem się zająć tymi tutaj polami. Eee, no ale mówię, jak Orion by sobie odpalił live'a, bo generalnie nagrywamy sobie trochę ładnie na zapas, bo ten odcinek mam na wtorek. Także i tak ładnie sobie tutaj na zapas ciśniemy z tematem. Eee, ale dobrze, taki luz będziemy mieć, gdzie będziemy mogli sobie właśnie takiego live'ika w poniedziałek odpalić, będziemy mogli sobie tutaj naprawdę fajnie podziałać. No i myślę, że również te poletka nam fajnie tutaj oddadzą, żebyśmy mogli sobie w przyszłości dalej działać. I fajnie, żebyśmy na tych polach sobie też zarobili, między innymi na tych polach myślę, że sobie tak ładnie już zarobimy tym rzepaczkiem na rozbudowę, między innymi właśnie gospodarstwa, bo też na pewno to się przyda, żeby te maszyny jakoś tak fajnie już pochować.
Ej.
No i wiadomo, z tymi krowami, żeby bardziej ruszyć, bo na razie musimy się trzymać tej trzydziestki. E, no za chwilę znowu nam się rozmnożą, znowu będzie trzeba e, sprzedawać, a tak no to już byłoby wiśtawio, także, także lecimy sobie z tym tematem. Co prawda teraz e, można powiedzieć, że odczujemy wakacje w tym tygodniu, e, gdzieś tam żniwa i tak dalej, Orion po powrocie e, z nadmorza, no to też będzie tutaj miał dużo robotaju, ale również będziemy sobie śmigać i zobaczymy, ile nam się tutaj uda zrobić, także idziemy do Oriona zobaczyć, idziemy do Oriona zobaczyć, jak mu tutaj...
Chłopie, nie patrz, bo ora mnie w tą stronę, co trzeba, nie pokazuj tego na nagraniu.
A, to się... To, to, to tam, to tam pikuś. Także co, ludziska, odpalam, odpalam e, muzyczkę e, i zapraszam was na poprzednie odcineczki i na kolejne i oczywiście do Oriona, także
Mops się pcha w te krzoki, chłopie, mokro tu będzie.
mokro, mokro, hopy będzie po, po trzech tygodniach deszczu nawałnić, także mokro. No jestem ciekawy, aż ta ziemia, kiedy ona się zrobi trochę suchsza, po jakim czasie to wyschnie troszkę, ale no, zobaczymy. Dobra, także włączamy muzyczkę, zostawcie łapę w górę i w sumie na razie cześć.
Na razie, cześć.
No jeżeli chodzi o głos, to na razie cześć.
Chłopie, bawełnę też oramy, jo?
There's a distance between us. It's getting hard to reach out.
Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I will stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again. We got millions of reasons to let it all go. Hope we're not too broken. I know I'm not always strong. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again. To see you again. To see you again. To see you again. To see you again.
Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain.